Rendery trwają wieki, a przynajmniej te w Cycles, a zwłaszcza jeśli chcemy pozbyć się szumu. W tym czasie idziemy spać, gotujemy obiad, lecimy na księżyc, a render nadal trwa. Możemy sobie w takim razie spróbować pokminić, jak to naprawić i sposobem jest na przykład odszumienie naszego obrazu w postprodukcji. Pokażę Ci teraz pierwszy sposób na odszumianie obrazu, a na odszumianie drugą metodą zrobię osobny film, bo sądzę, że wiele osób będzie szukało po osobnej nazwie. Ok, zobacz moją scenę, ja teraz wybiorę sobie widok taki wyrenderowany. Widzimy już, że tutaj <laughs> jest dużo szumu i mój komputer zaczyna zwalniać, więc wejdę z tego podglądu Solid i przejdę do zakładki tutaj z renderowaniem. I przypominam, mamy wybrany silnik Cycles i tu we viewporcie było 32 sample, więc ustalmy sobie na renderze tyle samo, bo my się teraz uczymy, a 128 będzie się długo renderować. Kliknijmy F12, żeby się wyrenderowało z naszej kamery i zobaczymy, że render pozostawia naprawdę wiele do życzenia i chcielibyśmy go sobie odszumić. Kiedy jest gotowy, wystarczy, że klikniemy Escape i nie musimy go zapisywać, Blender będzie go trzymał w swojej pamięci, a tu u góry przechodzimy do zakładki Compositing. Oczywiście kliknę sobie Use Nodes, ponieważ inaczej nie mam tutaj co robić i widzę node mojej warstwy wyrenderowanej oraz ostatni node z prawej o nazwie Composite, który mówi, co jest efektem finalnym. W tej chwili tylko Ci chciałbym przypomnieć, żebyś wszedł w zakładkę Edit, Preferences i w addonach włączył sobie Node Wrangler, plugin, który w pierwszym odcinku kursu włączyliśmy. Super, teraz kiedy kliknę Ctrl Shift i kliknę na ten mój render layer, to będę miał podgląd. Jeśli uważam, że jest za duży, to wystarczy, że dodam sobie noda Scale, dam go pomiędzy i podzielę przez dwa wymiary x oraz y, czyli po prostu wpiszę 0,5 w jednym i drugim parametrze. Teraz zrobimy magię. Klikam Shift A i dodaję sobie noda o nazwie Denoise. Tylko proszę, nie przestawaj jeszcze oglądać, bo jesteśmy w stanie zrobić lepszy render odszumiony niż ten, który widzisz tutaj w tej chwili. Ok, i to jest gotowy efekt, tylko jedna sprawa. Tutaj to viewer jest podpięte do tego denoise, to on pokazuje efekt finalny, a nie kompozyt. Więc musimy ten obraz przepiąć tutaj, bo zapisalibyśmy gotowy i byśmy się cieszyli, a wcale nie byłby dobry. Ok, a dlaczego jeszcze masz dalej oglądać? Zobacz. Denoise posiada tutaj dodatkowe dwa parametry. Możemy mu wpiąć nie tylko obraz, który wyrenderowaliśmy, ale jeszcze jakieś dwie dodatkowe rzeczy, na podstawie których będzie poprawiał ten swój efekt, aby nie niszczyć tak do końca tego obrazu, który uzyskaliśmy, bo on tutaj traci na jakości niestety przy denoisingu. Więc tu po prawej, w tej dużej zakładce przechodzimy do pola, w którym są warstwy, które się renderują i zobacz, w zakładce Passes, pod zakładce Data mamy takie coś jak Denoising Data. Włączmy to i jeśli teraz podepnę tu coś, co już możesz się domyślać, gdzie co leci, czyli denoising normal do normal i denoising albedo do albedo, to nic się jeszcze nie stanie, ponieważ te rzeczy aktualizują się podczas renderowania. Mogę do nich viewera podpiąć i zobacz, ten denoising normal jest pusty. Dlatego klikam F12 ponownie i po raz drugi czekam na render, ale dobrze wiemy, że jeśli ja teraz czekam dwa razy, to i tak oszczędzam na czasie, którym bym musiał wyrenderować na przykład 2000 sampli, 1000 sampli, po prostu większą liczbę, żeby mieć czysty, klarowny obraz. Mój render jest gotowy, więc znów klikam Escape i zobacz, mam wybrany podgląd na Denoising Normal i tym razem jest tutaj już coś konkretnego. Jeśli przeklikam się jeszcze raz, mogę też zobaczyć Denoising Albedo. Więc zobaczmy, jak wygląda finalny efekt. Przepiąłem znów Viewer Node, zajmie mu to sekundę i mam uzyskany normalny, odszumiony render. Gdybym go porównał z tym poprzednim, to prawdopodobnie okaże się, że ten traci mniej detalu, ale chcielibyśmy nasz obraz jeszcze zapisać. Więc przejdźmy do edytora obrazów. Na przykład tutaj zutylizujmy sobie to okno i zmieńmy je na Image Editor. Z naszej zakładki wystarczy, że wejdziemy w Render Result i już jest gotowe. Możemy sobie przybliżyć tutaj, zobaczyć, jak to wyszło. Oczywiście ten render może się nie równać z takim, który byśmy uzyskali, mając kilka tysięcy sampli, ale jak krótko on trwał i czy zawsze jest warto tyle czekać. Ten denoiser na pewno będzie miał swoje wady, na przykład przy animacji odczujemy te różnice, te artefakty, które sprawiają, że klatki między sobą się różnią, ale generalnie wychodzimy na plus. Także jeśli uważasz, że także ten film zasługuje na plus, skoro ty już na jeden wyszedłeś, to kliknij mi łapkę w górę pod filmem i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku.